Jedną z ulubionych metod perswazji stosowanych przez Polaków jest zwolnienie z konsekwencji. Mam tu na myśli przedstawienie jakiegoś wytłumaczenia, dowolnego wytłumaczenia, które ma spowodować, że my w tym momencie odsuwamy od siebie dane konsekwencje, pozytywne albo negatywne. Przykład w copywritingu. To nie twoja wina, że edukacja nie dała ci odpowiedniego poziomu wiedzy. To nie twoja wina, że do tej pory kupowałeś słabe produkty, ale teraz dzięki właśnie takim szkoleniom możesz w końcu otrzymać coś wartościowego. Do tej pory pracowałeś w firmie albo brałeś produkty z firmy XYZ, dlatego że na rynku nie było innych rzeczy. Natomiast teraz pojawiliśmy się my, którzy wyróżniają się XYZ. Więc przedstawienie prostego elementu, jakim jest zwolnienie z tego, co było kiedyś i wejście w to, co jest teraz, jest genialnym ruchem, który tak naprawdę jest stosowany przez polski copywriting od lat i jest dalej najbardziej popularny. Więc czy wiesz, jak zastosować takie rzeczy? Bo myślę, że po tej lekcji już będziesz wiedzieć.